Rozmawiam z Hubertem Ptaszkiem tuż przed startem 74. Rajdu Polski. Duża impreza, duże oczekiwania, niesamowita trasa, niesamowita konkurencja, wszystko naj, naj, naj. Jak się czujesz po odcinku testowym?
Dobrze powiedziane, wszystko naj, naj, naj. Jesteśmy w końcu na naszym terenie, także bardzo się cieszę ze startu tutaj, szczególnie też w barwach Orlen Teamu. Jest dużo rzeczy, które tutaj <laughs> gra wspólnie, czyli sponsor rajdu, sponsor jakby na moim aucie, także to jest jakby też dodatkowa presja, do tego Polska, kibice. Także no jest niesamowicie dużo presji z zewnątrz, ale mam nadzieję, że temu podołamy. Znaczy, tak naprawdę to wiem. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie działało. Odcinki niesamowicie szybkie, ale to żadna nowość dla odcinków w Polsce. Także zobaczymy. No mam nadzieję, że jesteśmy dobrze przygotowani. Skończyliśmy 2 dni testów. Dzisiaj shakedown, zapoznanie również poszło pomyślnie, także mam nadzieję, że te notatki dadzą nam po prostu komfort swobodnego i szybkiego poruszania się po odcinkach. Także myślę, że wszystko jest gotowe. Jeśli my nie zawiedziemy, to po prostu wszystko będzie dobrze.
No i też bardzo ważny rajd, jeżeli chodzi o punkty. Punkty w klasyfikacji WRC2. Myślę, że liczysz tutaj na sporą zaliczkę punktową, ale konkurencja jest znowu naj.
No dokładnie, no ale najlepiej jest się porównywać po prostu przy najlepszych. Konkurencji bodajże 16 samochodów w WRC2, także no liczba jest duża, troszeczkę mniejsza jak w Portugalii, ale no mamy się z kim ścigać. Są nazwiska z topu, są fabryczne zespołu, także no nasz wynik będzie odzwierciedleniem fajnego, myślę, tempa i można się spokojnie porównywać z chłopakami, także zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. Shakedown pokazał, że forma jest, także mam nadzieję, że uda nam się też utrzymać po prostu jednak to najlepsze miejsce z Polaków, także zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. Generalnie nie zamierzam patrzeć jakoś specjalnie na czasy. Mam nadzieję, że po prostu praca, którą wykonamy, będzie dobra i jeśli po prostu koncentracja dopisze i my zrobimy to, co po prostu potrafimy, no to to będzie dobry, solidny wynik.
No to Hubert, życzę Ci tego, żebyś robił swoje, żebyście w zespole robili swoje. Myślę, że ten wynik na pewno przywieziecie solidny na metę i mam nadzieję, że te polskie trasy po prostu będą Wam pomagać.
No zobaczymy, jak będzie też z pogodą, bo to ona jest troszeczkę nieprzewidywalna tutaj. Cały czas codziennie nam się co innego wyświetla na ekranach telefonu, także zobaczymy, co pogoda przyniesie. Jeśli popada, no to ten challenge będzie troszeczkę jeszcze bardziej skomplikowany. Sama jazda po suchym już tutaj jest niezwykle trudna ze względu na koncentrację, którą trzeba utrzymać, bo prędkość jest niesamowicie, niesamowicie wysoka. Więc zobaczymy, jeśli spadnie deszcz, to po prostu ten challenge będzie większy, ale mam nadzieję, że wszystkiemu podołamy.
No ale wtedy satysfakcja na mecie i z osiągniętego wyniku będzie jeszcze większa.
Dokładnie, no warunki są wszystkie takie same dla wszystkich załóg, więc nie ma co narzekać, zobaczymy, co pogoda przyniesie, a my jesteśmy gotowi na każde warunki.
Trzymam kciuki, do zobaczenia.
Dzięki bardzo.